Główną ścieżką życiową Chałubińskiego była medycyna, jednak interesował się wieloma rzeczami i tak na dobrą sprawę zawsze narzekał, że brak mu czasu na wszystko, czym chciałby się zająć. Jego pierwszą miłością była botanika, a już ściślej bryologia. Ta nauka o niewielkich roślinkach, które czasami nie przekraczają nawet centymetra wysokości, była dla niego bardzo istotną rzeczą w życiu. Uważał, że ludzie powinni znać swoje tereny rodzime i powinni je badać tak, żeby przyszłe pokolenia mogły z tego czerpać. Jego prace naukowe, mówiące właśnie o mchach, były niezwykle istotne i miały bardzo duży wpływ też na rejestrowanie fauny tatrzańskiej. Dzięki temu możemy obserwować również zmiany, które zaszły w tatrzańskim środowisku, ponieważ Chałubiński jako pierwszy w sumie naukowiec dokonał tak wielkiego przekroju badań nad tą dziedziną. Jeżeli chodzi o dalsze zainteresowania, jedną z nich była mineralogia. Jak żartowali znajomi Chałubińskiego, zwykle skromny i raczej nie szastający pieniędzmi naukowiec na minerały mógł wydawać fortunę. Była to też pewna kwestia zabezpieczenia finansowego, ponieważ podczas lekkiego kryzysu ekonomicznego, który miał miejsce w życiu Chałubińskiego, zastanawiał się nad tym, czy by przypadkiem nie spieniężyć tej całej swojej kolekcji i tym zasilić swoje zasoby finansowe. Dosyć nietypową pasją Chałubińskiego, biorąc pod uwagę to, że był naukowcem i umysłem ścisłym, była historia sztuki. Podczas pobytu w Dreźnie, kiedy był na takim swoistym wygnaniu politycznym po powstaniu styczniowym, zafascynował się sztuką. Odwiedzając różne galerie, wpadł na pomysł, że stworzy swój własny słownik artystów. W swoich notesach notował różne biogramy, tytuły dzieł, które oglądał i chciał z tego stworzyć pewną encyklopedię, która dawałaby obraz dla przyszłych pokoleń. Kto wie, gdyby może doba miała więcej godzin, moglibyśmy korzystać ze słownika artystów autorstwa Tytusa Chałubińskiego.